Cześć, witam Cię w Eonie Kobiet, moim marzeniu o stworzeniu miejsca, gdzie każda kobieta będzie mogła się wypowiedzieć i przyjrzeć się własnej duszy. Serdecznie zapraszam Cię na dzisiejszy podcast. Podcast o uważności. Pogoda mnie rozpieszcza. Po przebudzeniu otworzyłam okno sypialni, a chłodny zapach trawy po deszczu delikatnie wyparł ciepłe powietrze snu. Ptaki zaczęły wesoło świergotać, a ja poczułam w sobie ogromną radość życia. Przez te dziesięć minut, które spokojnie minęły od obudzenia do otworzenia na oścież okna, kompletnie nic się nie zmieniło. Nic w moim podejściu do świata. Jednak skupienie uwagi na pierwszych promieniach słońca, zapachu trawy czy radosnych odgłosach ptaków nastawiły mnie do działania. Gdy byłam dzieckiem, często spędzałam czas u babci na wsi. Rodzice musieli pracować, a ja najczęściej już z temperaturą i zestawem leków byłam przetransportowana do dziadków, którzy mieszkali z dziesięć kilometrów od nas. Widok szarego blokowiska lat dziewięćdziesiątych zamieniałam na pejzaż pól i lasów. Babcia ku mojej radości przynosiła mi, w zależności od pory roku, jakieś skarby. A to gałązki z pąkami liści, a to mały bukiecik kwiatków, albo niedawno wyklute kaczuszki, które za chwilę miały być przeniesione pod lampę grzewczą. Uczyła mnie, że warto zwolnić, by zauważyć piękno tego świata. Lata mijały. Stawałam się coraz starsza, a atrakcje na polskiej wsi w centrum Polski wydawały mi się jakoś mało ciekawe. Przeniosłam się do dużego miasta, wpadłam w rytm praca, fitness, dom. Szukałam szczęścia pomiędzy kolejnymi deadline'ami, które były mi wyznaczane i to nie tylko w pracy. Moje poczucie własnej wartości opierałam na ustalonych przeze mnie wskaźnikach K P I. W pewnym momencie mojego życia pośpiech zaczął mnie uwierać. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy była to jakaś konkretna sytuacja, czy po prostu wpojona ciekawość świata gdzieś wyrywała się z mojego serca. Ale wielokrotnie potrafiłam pomimo wszystko zwolnić i przejść się na spacer, aby sprawdzić, czy wiosna już zawitała do Polski, albo wziąć dzień wolnego, by zabrać dzieci na wagary i spędzić ostatnie ciepłe dni na placu zabaw. Uwielbiam bowiem nie śpieszyć się, Mieć zaplanowane chwile tylko dla siebie, ze słuchawkami na uszach, spoglądać na ludzi i zastanawiać się, dokąd biegną, co mogą sobie myśleć w tym momencie, jak wygląda ich życie. Pomimo pewnych wyrzutów sumienia, bo przecież w sumie to nie robię nic konstruktywnego, tylko spaceruję po parku albo tylko siedzę na ławce, zauważyłam, ile dobrego takie ekspresowe wyciszenie może przynieść. Zanim zacznę, wyjaśnijmy sobie, co ja uważam za uważność. Niestety z medytacją, z którą uważność dość mocno podobno się wiąże, niewiele mam wspólnego. Nie mam tutaj wiedzy czy doświadczenia. Nie za bardzo mam świadomość, czy to, co robię i odczuwam, można medytacją nazwać. Nie potrafię zrestartować umysłu, ale na pewno potrafię już z coraz większą precyzją wyciszyć się i nabrać dystansu. Jako nadworny analityk ciężko mi powiedzieć bez jasnych wskazówek, czy to, co robię, jest już medytacją, czy jeszcze nie. Proszę, wybacz mi, ale może kiedyś porozmawiam z kimś mądrzejszym i dam ci znać. Uważność odbieram bardziej jako skoncentrowanie mojej uwagi, moich myśli na jakimś konkretnym aspekcie otoczenia. Przykładowo na spacerze uwielbiam obserwować promienie słońca przedzierające się przez korony drzew. Jakoś światło zawsze najmocniej przyciągało moją uwagę. Moje życie, a domyślam się, że i większości z nas, jest mocno przebodźcowane. Z jednej strony spływa do nas potok różnych informacji, z drugiej strony wiecznie włączonego radia, podcastu, telewizji. Z małymi dziećmi dochodzi do tego również wiecznie wymawiane mamo, zamieniane od czasu do czasu na pisk lub kłótnie. Jest tego dużo za dużo. Żyjąc w biegu, gdzie tylko przelotnie łapiemy rzucane w powietrze hasła marketingowe i szczątki informacji, z jednej strony czujemy, że jesteśmy na bieżąco, z drugiej pojawiają się problemy ze snem i skupieniem uwagi. Powiedz szczerze, ile razy zapatrzyłaś się w telefon albo obejrzałaś kolejny odcinek serialu kosztem snu? Ile razy zamiast się wyciszyć, jeszcze odpisywałaś na maile? Ile razy, kiedy sięgałaś po książkę, nie mogłaś skupić się na tym, co czytasz? Ile razy nie mogłaś zasnąć i wyciszyć umysłu? Zdałam sobie sprawę, że często odczuwamy zmęczenie, mimo że niewiele w danym dniu zrobiłyśmy. Najbardziej to odczuwałam, kiedy dzieci były małe. Zajmowałam się domem czy dziećmi i byłam mniej zmęczona, aniżeli po dwóch godzinach tak zwanego odpoczynku. Kiedy wchodziłam w świat informacji i internetu, by nie wypaść z obiegu. I tak teraz wiem, że to bzdura kompletna. Ale naprawdę wierzyłam, że muszę być na bieżąco. I właśnie dziś o tym biegu i remedium na tę sytuację sobie szczerze porozmawiamy.
Jak już wiesz, jako małe dziecko dużo czasu spędzałam z dziadkami i pradziadkami na wsi. Miałam to ogromne szczęście, że dużą część mojego życia szłam z takim wsparciem niezwykle mądrych i świadomych ludzi. To, czego my się uczymy, pokolenia moich dziadków i pradziadków mieli zakodowane w swoim D N A. Życie na wsi w tamtym czasie było naprawdę trudne. Narzędzia, których używano, nie były aż tak zaawansowane technicznie. Nie było robotów sprzątających ani termomiksów. Dużo rzeczy robiono samemu, jak na przykład makaron na niedzielny obiad dla dwudziestu osób. Moja babcia wstawała o świcie i ciężko pracowała. Chwilą wytchnienia okazywały się momenty, kiedy cerowała ubrania albo coś szyła na maszynie lub gotowała. Dom moich dziadków był na pewno domem otwartym. Nigdy nie wiadomo było, ile osób będzie na obiedzie, kto i kiedy odwiedzi gospodynię. Godziny mijały na rozmowach w towarzystwie. W tym momencie uważam to za fenomen tamtych lat. Pomimo tego, że doba trwała cały czas dwadzieścia cztery godziny, a obiektywnie wykonywanie pewnych czynności zabierało ludziom dużo więcej czasu i energii. To styl życia był dużo wolniejszy, a na pewno mniej stresujący. Wszystko miało swoje miejsce, swój porządek, jasne zasady zachowań społecznych, jasne wymagania odnośnie życia. To wszystko sprawiało, że ta wolność ludzka, pomimo tych zasad i niepewnych czasów, była dużo większa. Doszliśmy więc do pewnego absurdu, absurdu naszych czasów, gdzie mówimy dużo o wolności, a tak mało jej doświadczamy. Tutaj dochodzę do kilku punktów odniesienia w moich przemyśleniach. Zacznijmy od tych czynników zewnętrznych. Generalnie mamy dużo więcej przestrzeni, jeżeli chodzi o czas, ale nie potrafimy z tego korzystać. Ten przywołany wcześniej makaron do niedzielnego rosołu osobiście kupuję w sklepie. I tak jak wiele innych produktów. Mam zmywarkę, pralkę, suszarkę, odkurzacz automatyczny. Poszłam w statystykę. Obliczyłam, że w tygodniu na sprzątanie domu przeznaczam osiem godzin. Jeden dzień roboczy, wliczając w to także prasowanie wszystkich elementów garderoby moich domowników. W sumie niewiele. Praca zawodowa wraz z dojazdami to sześćdziesiąt godzin. pięćdziesiąt sześć godzin przeznaczam na sen. Zostaje w rozliczeniu tygodniowym czterdzieści cztery godziny. czterdzieści cztery godziny, które niby mogę wykorzystać jak tylko chcę. sześć godzin dziennie. sześć godzin, które w natłoku spraw gdzieś mi ucieka. Oczywiście to statystyka, a życie to życie. Zawsze czymś nas zaskakuje. Są nagłe zadania, które ten czas gdzieś zabierają, rozmowy z dziećmi, odrabianie lekcji czy zrobienie prezentacji. Tylko czy rzeczywiście aż sześć godzin dziennie zajmie mi przykładowy dojazd na pocztę po odbiór paczki? Zaczęłam eksperyment, który na samym początku był dość bolesny, Bardzo bolesny. Wyłączyłam telefon i telewizor, jedynie pozwalałam sobie na szelest radia przy gotowaniu. Starałam się skupić uwagę na czynnościach, jakie wykonuję. Początkowo to było szalenie trudne. Okazało się, że wpojony mam multitasking i jest on zabójczy. Całkowicie odbiera nam przyjemność w byciu. I tak, rozmawiałam z przyjaciółką przez telefon, kiedy robiłam zakupy. Ani nie skupiałam uwagi na tym, co mówi do mnie przyjaciółka, ani nie skupiałam uwagi na liście zakupów, więc na pewno czegoś zapomniałam. Prasowałam i pomagałam dzieciom w nauce, dziwiąc się, że po dwudziestu minutach czuję poddenerwowanie i wchodzę w szał. Jadłam w biegu albo przed telewizorem, komputerem i w sumie obojętny mi był smak tych potraw. Czemu więc traciłam czas na ich przygotowanie, aby były smaczne? I cały ten czas czułam się cholernie zmęczona. O dwudziestej drugiej już ledwo widziałam na oczy. Oczywiście, mogłam wziąć magnez z aszwagandą albo jakieś kropelki na pobudzenie, tak ostatnio reklamowane. Mogłam również wypić szóstą kawę tego dnia. Jestem uzależniona od kawy. Tylko po co? Po co? W końcu statystycznie mam sześć godzin dziennie zapasu, więc czemu ja się ciągle śpieszę? Czemu ten kołowrotek ciągle rozpędzam? Zwolniłam. Wyłączyłam telefon, który zaprogramowałam tak, że samodzielnie przełącza się w tryb czarno-biały po godzinie osiemnastej. Zaczęłam zwracać uwagę na to, co i jak robię. Koncentrować uwagę na tym, co dzieje się tylko w tej chwili. Przez pierwszy tydzień myślałam, że zwariuję. Mój mózg i organizm całkowicie były przestawione na coś innego. Poczułam, że jestem uzależniona od telefonu, od bodźców. Myśli uciekały mi w każdą możliwą stronę i trudno mi było je zatrzymać na chwilę w jednym miejscu. Po około dwóch tygodniach powoli zaczęło się to normować. Czas poza pracą starałam się wykorzystać na zregenerowanie sił i odpoczynek. Odpoczynek za to znajdowałam w prostych czynnościach, które kiedyś całkowicie przyprawiały mnie o zadyszkę. Na przykład odbierając dzieci ze szkoły, często jeszcze z tele- telefonem przy uchu, tworząc w głowie listę zakupów lub ciężką siatką na ramieniu, wypchaną dwoma kilogramami jabłek i włoszczyzny, przekrzywiona biegłam, aby tylko zdążyć. I z taką zadyszką informowałam dzieciaki, że jeszcze przez chwilę muszę popracować. Dziś odkładam wszystko i skupiam się na przyjemnej pogawędce, co się też wydarzyło w szkole. Bo naprawdę mnie to interesuje. Chcę wiedzieć, co u moich dzieci się dzieje. Odpoczywam przy tej przyjemnej rozmowie. Odnalazłam przyjemność w gotowaniu i w pieczeniu. Z uwagą nakładam krem na twarz i dokonuję pielęgnacji. Nawet mycie zębów przeznaczam, o dziwo, na mycie zębów.
Nie planuję wówczas obiadu na kolejny dzień. Wyłączam umysł. Skupiam się na konkretnej czynności. Coraz mniej pozwalam sobie na zdenerwowanie wynikające z przyswajania różnych informacji. Nie oznacza to jednak, że wykluczam się z normalnego życia, że nie słucham radia czy wiadomości, ale na pewno robię to zdecydowanie rzadziej. Mam świadomość toczącej się wojny w Ukrainie, inflacji i potyczek medialnych między partiami politycznymi. Wiem, co się dzieje, ale staram się odciąć troszeczkę emocje. Nie pozwolić, aby moje myśli kręciły się tylko i wyłącznie wokół tych tematów. Moje życie jest ważne i moja historia. Na początku myślałam, że taki sposób życia i funkcjonowania sprawi, że będę śpieszyć się jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, zwracając uwagę na wszystkie szczegóły i ogólnie z całego tego eksperymentu wyjdzie jedno wielkie fiasko. W życiu tak się nie pomyliłam. Okazało się, że po pierwsze działam priorytetowo i nie rozdrabniam się. Po drugie, obowiązki w wielu przypadkach stały się relaksem i nie padam o dziewiętnastej na kanapę z zadyszką, wyłączając myślenie w momencie włączenia kolejnego odcinka serialu. Zaczynam rozumieć moich dziadków. Długo zastanawiałam się, jakim cudem, pracując cały dzień, z uśmiechem na twarzy kładą się spać. Teraz już dociera do mnie, że nie śpieszyli się. Wykonywali z uważnością swoje obowiązki na tyle, na ile mogli, ciesząc się z wyników pracy. Błogi spokój, który stał się produktem luksusowym, jest czymś, co rzeczywiście możemy sami wypracować. Czymś, co jest w nas. Tylko w tym konsumpcyjnym szaleństwie niestety trudno nam dotrzeć do tej prostoty szczęścia. W momencie, gdy przefiltrowałam kilka lat temu oczekiwania innych wobec mnie, skupiałam się na tych elementach, które są dla mnie ważne i odetchnęłam z ulgą. Zrozumiałam po wielu latach, że ani moja waga, ani wygląd, ani drogie marki kosmetyków czy ubrań nie są w stanie sprawić, że poczuję się szczęśliwa. Kolczyki znanej firmy jubilerskiej nie sprawią, że twoje święta będą bardziej magiczne, a znana marka koszuli nie wpłynie na jakość rozmowy. Tak wiem, ludzie coraz częściej określają status społeczny poprzez marki odzieżowe i to, czy posiadasz kuk sprzęt, czy też nie. Zapominając o skupieniu się na zbudowaniu realnej relacji, bez względu na to, czy nosisz szpilki Prady, czy nie. Pogoń za dobrami konsumpcyjnymi wyklucza nas społecznie.
Sprawia, że swoją uwagę kierujemy na zdobywanie tylko i wyłącznie pieniędzy, by później wydać je na wspomniany status społeczny. Tylko czy te buty, kuker, nowe kolczyki sprawią, że nasze życie, nasze, będzie lepsze? Będzie spełniać nasze oczekiwania? Czy w taki sposób zbudujemy nasze chwile szczęścia? Szczęścia też trzeba się nauczyć. Przypomniałam sobie chwilę, kiedy byłam rzeczywiście bardzo radosna, kiedy czułam zadowolenie. Pamiętam jak dziś pierwszy uśmiech moich dzieci. Pierwszy raz, kiedy powiedziały słowo mama. Pamiętam pierwszy dzień wymarzonej pracy, dzień zdania egzaminu na studiach. Pamiętam informację, że operacja mojego taty się udała, że żyje i jego pierwszy telefon do nas. Pamiętam, jak wniosłam walizki i takie duże worki na śmieci z rzeczami do mojego wymarzonego, małego, białego domku, kiedy pierwszy raz zakwitły malwy. I jak jadłam przepysznego schabowego na tarasie, kiedy jeszcze nie miałam kuchni i zamówiliśmy z dostawą do domu. Żadna z tych sytuacji nie była okraszona pięknymi balonami, fajerwerkami i kieliszkiem szampana. Były one piękne w swojej prostocie. Dzięki temu ćwiczeniu, kiedy w pamięci przywołuje się sytuację prawdziwej radości i niewymuszonego szczęścia, stwierdziłam, że każdego dnia mam powód do radości i wdzięczności, bez względu na to, ile mam pieniędzy w portfelu. Otwieram okno o godzinie piątej dwadzieścia, uderza mnie świeże powietrze w twarz, a cisza przerywana jest cudownym ćwierkaniem ptaków. Czy to nie jest powód do szczęścia? Moje dzieci smacznie jeszcze śpią. Są zdrowe, mądre i piękne. Mam obok siebie cudownego męża, który wspiera moje szalone pomysły. A za chwilę usiądę do komputera i tę całą radość będę starać się przekazać Wam. Powody do radości odzwierciedlają nasze priorytety i marzenia. Te elementy świata, które sprawiają, że czujemy się po prostu dobrze. Niestety bardzo często zapominamy o nich, skupiając swoją uwagę na walce z całym złem tego świata. Żałuję, ale schematy marudzenia są bardzo mocno we mnie zakorzenione i czasami rzeczywiście trudno mi wyjść poza te ramy, zwłaszcza kiedy dopada mnie migrena. Paraliżuje całe ciało. Ból nie uszlachetnia, a raczej wydobywa z człowieka wszystko, co najgorsze. Przynajmniej tak jest w moim przypadku. Drętwieje mi twarz i serce. W takich momentach nie patrzę na promienie słoneczne, które sprawiają mi realny ból, a ćwierkającym wesoło ptaszkom chętnie rzuciłabym kamienie do udławienia się. Domyślam się, że będąc w jakiejś trudnej, ciężkiej sytuacji, której nie możemy pokonać, która swoim rozmiarem i wagą sprawia, że nie możemy złapać oddechu, również ciężko jest praktykować wdzięczność i rozumiem to, rozumiem aż za mocno.
Na życie niestety nie ma jednej tabletki, na migrenę już na szczęście tak. Choć nie są idealne, to jednak pomagają uśmierzyć ból egzystencji. Pomimo jednak tego wszystkiego, całej tej otoczki szarego życia, staram się, aby mój umysł odszedł na chwilę od tematu choroby. Wydaje mi się, że jeżeli nakierowuję go na to, co się dzieje, na mój ból, jak bardzo krew stara się zmiażdżyć moją czaszkę, wówczas wcale nie robi mi się lepiej, a wręcz przeciwnie. Tak samo, gdy słyszę głosy współczucia, które dobijają moją mentalność jeszcze bardziej. Staram się więc, żeby moje myśli były nakierowane na całkiem coś innego, a najlepiej na jakiś mały sukces tego dnia. Małymi kroczkami, po kilku wylanych łzach za niesprawiedliwość tego świata, jesteśmy ludźmi, pozwalajmy sobie na to, no bo w końcu to ja odczuwam ból, a w niczym nie zawiniłam. No ale wracam, uspokajam się, wracam i zaczynam skupiać się na dobru. Na przykład, które płynie z serca moich dzieci, które po powrocie ściszą głos, bo mamę boli głowa. Czułym uścisku męża. Na przekór i w tym czasie staram się odczuwać wdzięczność i radość. Chociaż czasem nie wychodzi. Moi dziadkowie i pradziadkowie byli bardzo wierzącymi ludźmi. Codziennie, bez względu na ilość pracy i sytuację, stawali na chwilę w tak zwanym przeze mnie bezruchu i zaczynali odmawiać różaniec. Skupiali uwagę na każdym słowie, które wychodzi z ich ust. Okazywali wdzięczność za to, co posiadają i zrzucali z siebie ciężar problemów, które ich spotkały. Napełniali swoje serca nadzieją, ćwiczyli uważność i wdzięczność. Dzisiaj w biegu nie dajemy sobie zbyt wiele przestrzeni na zatrzymanie się. To nie jest ważne, czy jesteśmy ludźmi wierzącymi w Boga, czy też nie, czy w ogóle w coś wierzymy. Ten rodzaj oczyszczenia głowy może być praktykowany przez każdego w dowolnej formie i naprawdę teraz możesz znaleźć ich milion. Możesz chyba nawet nazwać to medytacją, ale tutaj nie jestem pewna. Wyciszenie myśli i stworzenie sobie przestrzeni na kreację, a nie tylko odbiór, to jest tu ważne. Dobre pomysły i rozwiązania potrzebują przestrzeni i czasu. Tylko wypoczęty umysł jest w stanie wznieść się na wyżyny inwencji twórczej. Najczęściej czujemy wypalenie dlatego, że nie dajemy sobie przyzwolenia na zwolnienie, na skoncentrowanie uwagi. Jesteśmy przytłoczeni. Jestem wdzięczna, że coraz więcej firm zwraca uwagę na balans pomiędzy pracą a życiem. Tworzy możliwości i przestrzeń, aby jej pracownicy mogli rozwijać się na różnych polach. Udowodniono, że motywacja wówczas wzrasta, a wypoczęci pracownicy pracują efektywniej. Przekłada się to na każde pole. Będąc non-stop w pracy, choćby myślami, zamykamy się w pewien schemat myślenia, powielamy te same wzorce działania i nie mamy energii na wypróbowanie nowej drogi.
To, w jaki sposób żyjemy, odzwierciedla też to, jak myślimy i na odwrót. Jak myślimy, tak żyjemy. Troszeczkę działa to jak analityka Google. To, co szukamy w sieci, na jakich informacjach zatrzymujemy się, które aspekty analizujemy, ustala, co w przyszłości będzie nam proponowane. Nasza uwaga, kliknięcie lubię to, subskrypcja danego kanału, oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego, owocuje tym, że zamykamy się w pewnej bańce informacyjnej, a przecież świat niby stoi przed nami otworem. Powinniśmy zatem skupić swoją uwagę na różnych elementach, które realnie wpłyną na nasz rozwój i poszerzenie naszej perspektywy, które zmotywują nas do działania. Tak jak czas jest źródłem nieodnawialnym i najbardziej istotnym, tak nasza uwaga jest swoistą walutą. To ona nadaje wartości naszemu życiu. To my stwierdzamy, gdzie tą walutę lokujemy, na jakim aspekcie się zatrzymamy, co też dzieje się w naszych myślach, jak odbieramy świat. Bo nie chodzi o to, aby uzyskać teraz profesurę z wiedzy o życiu, ale o to, aby to życie doświadczać i wyciągać samodzielne wnioski. Uważność to przede wszystkim pozwolenie sobie na doświadczanie, skoncentrowanie się właśnie na życiu online. Wiem, że jako dziecko nie widziałam trudu w życiu moich dziadków, tych elementów, które ukrywane są przed okiem siedmiu czy ośmiolatki. Zdaję sobie też sprawę, że koloryzuję przeszłość. Chciałabym Ci jednak pokazać, że można nauczyć się ubarwiać przyszłość. Właśnie tą szarą, codzienną rzeczywistość. I dostrzegać światełko nadziei, odczuwać wdzięczność. To w tych małych momentach masz największy wybór. To Ty jesteś decydentką, jak będziesz odbierać świat. Jest godzina szesnasta. Kończę ten materiał. Za chwilę zaparzę sobie herbaty z malinami. Malinami, które same zebrałam i zrobiłam z nich sok. Zaproszę moje dzieci do oglądania zdjęć. Mam fioła na punkcie ich wywoływania. Na pewno powspominamy moich dziadków. Chciałabym zaszczepić dzieciom pamięć o nich. W końcu ich nie znali. To byli bardzo wyjątkowi ludzie. Jestem po prostu szczęśliwa. A co wam sprawia radość? Zadbajcie dzisiaj o siebie. Do zobaczenia.